Jak gdy zostawałem prezydentem, to od razu zacząłem szukać sposobu na, na to miejsce, żeby go odświeżyć, ale przede wszystkim pozwolić, żeby ono jeszcze bardziej mogło promować nasz region, bo na pewno będzie ono promowało region, nie tylko nasze miasto. Udało nam się dokonać tej metamorfozy, którą Państwo widzicie i już niedługo będą mogli również zobaczyć nasi mieszkańcy. Ale to nie tylko egzotarium, bo również Park Bioróżnorodności imienia Fusińskiego, który również jest pokazem tego, jak zmieniał się, jak zmienia się przyroda w naszym regionie, bo tak jak powiedziałem, to nie tylko egzotarium, to miejsce, w którym młodzież będzie mogła uczyć się, będzie mogła dowiadywać się na temat przyrody na różnych szerokościach geograficznych, ale co ważne, a może i najważniejsze, będzie również dowiadywała się o gatunkach rodzimych, bo o tym bardzo często zapominamy. drugiego grudnia to dzień, w którym po raz pierwszy wszyscy, którzy tylko będą chcieli, będą od, mogli odwiedzić to miejsce. No może nie wszyscy, bo jakby chcieli wszyscy naraz, to może nie uda nam się wszystkich tutaj pomieścić, ale od drugiego grudnia zapraszamy do Sosnowca.
Takie miejsca są potrzebne. My mamy swoje doświadczenia po rewitalizacji planetarium. Powiem Państwu, półtora roku temu, niespełna półtora roku temu otwarte, sześćset tysięcy odwiedzających. To są naprawdę wielkie liczby, obiekt tętni życiem i to są, mówiąc wprost, już nie same wydarzenia, ale kupione bilety, czyli osoby, które przyszły, zobaczyły, doświadczyły, wróciły i tak jestem przekonany będzie tutaj w egzotarium, bo to i od strony architektonicznej bardzo ciekawe miejsce i od strony zawartości, więc ja się cieszę, że tak program operacyjny w praktyce wygląda. Jeżeli ktoś dzisiaj mówi w Polsce, że środki europejskie są nam niepotrzebne i sobie to zastąpimy Polskim Ładem, jest zwykłym kłamcą i manipulantem. My tych środków potrzebujemy bardzo dużo, bo takich inwestycji mogłoby powstać jeszcze więcej. A chyba o to, żeby też o to w tym chodzi, żeby pokazywać jakość życia, jakość regionu i tutaj Zagłębie i miasto Sosnowiec jest absolutnym liderem tych wszystkich zmian, tak jak w części centralnej Katowice magnesuje, przyciąga, rezonuje i mnie to osobiście bardzo cieszy.